No dobrze, trenerze, jak wrażenia po tym losowaniu? Radomiak Radom, chciał pan Legię, Legii nie będzie, to jak ten Radomiak pan ocenia?
Co do Legii, to wciąż jestem cierpliwy i czekamy na tą Legię. <laughs> Nie, no mówiąc poważnie, nie, okej, ja jestem zadowolony. Zespół z Ekstraklasy, co by nie mówić, mogliśmy trafić naprawdę nieatrakcyjne pod względem marketingowym, natomiast sportowo każdy zespół, który już jest w tej rundzie, to jest bardzo trudny przeciwnik i przyjeżdża do nas zespół z Ekstraklasy, a więc w ciągu krótkiego czasu mamy dwa kluby z najwyższej klasy rozgrywkowej. No to i z tego się cieszymy.
No Ekstraklasa rzeczywiście to na pewno przyciąga, natomiast ja tak jak będę takim głosem malkontentów, czyli nie jest to marka na miarę Legii Warszawa czy Wisły Kraków, a z drugiej strony no też nie jest to łatwy rywal do przejścia, bo można było teoretycznie trafić łatwiej, tak?
No oczywiście, no to jest zespół z Ekstraklasy, no przecież tak naprawdę to ich obowiązkiem jest awansować do następnej rundy. No i tutaj nie ma co się czarować, po prostu tak jak powiedziałem, ja osobiście, ale myślę, że zespół też, traktujemy to naprawdę jako piękną przygodę. I uważam, że już zapisaliśmy się troszeczkę, bo tak można powiedzieć nieskromnie, natomiast wciąż marzymy, wciąż marzymy, gramy u siebie. Dlaczego nie? Dlaczego nie?